Partnerem odcinka jest Wólczanka.
Dzień dobry, Patryk Szulc, witam w marcowym wydaniu Kronik Kryminalnych na kanale Podejrzani, czyli podsumowaniu wydarzeń minionego miesiąca w polskiej przestępczości zorganizowanej. Dochód z tego materiału zostanie w całości przekazany na oficjalną zbiórkę Narodowego Banku Ukrainy w związku z napaścią Federacji Rosyjskiej na ten kraj. Z góry uprzedzam przy tym, że każda forma komentarzy wulgarnych nawołujących do nienawiści czy siejących dezinformację będzie usuwana. Tym razem powiemy m.in. o akcie oskarżenia wobec znanego gangstera Wiesława J. pseudonim Picek ze Szczecina, a także o zatrzymaniu właściciela kolejnego po Roksie portalu erotycznego odloty.pl, o porachunkach biznesmenów w Pleszewie oraz o handlarzach ludźmi na granicy. Zapraszam. Do sądu skierowano akt oskarżenia przeciwko Wiesławowi J. pseudonim Picek, Kryspinowi K. i 9 osobom, które miały wchodzić w skład zorganizowanej grupy przestępczej, działającej w Szczecinie i popełniającej przestępstwa przeciwko zdrowiu oraz życiu, a także handlującej znacznymi ilościami środków odurzających. W latach 90. Picek był związany z gangiem Marka M. pseudonim Oczko. Później stał na czele gangu skonfliktowanego z inną grupą Zbigniewa F. pseudonim Goryl. W lipcu 2019 roku Picek został zatrzymany, kiedy przez kilka miesięcy na wolności, po wieloletnim wyroku, próbował odzyskać wpływy metodami stosowanymi w dawnej gangsterce, takimi jak wymuszenia. Właściciel portalu odloty.pl z zarzutami. W jednym z poprzednich wydań Kronik Kryminalnych informowaliśmy, że popularny serwis z ogłoszeniami erotycznymi Roxa.pl, powstały w 2002 roku, został zamknięty, a jego twórcom przedstawiono zarzuty dotyczące m.in. udziału w zorganizowanej grupie przestępczej i ułatwiania uprawiania prostytucji. 31 stycznia swoją działalność zakończył inny serwis tego typu, odloty.pl, istniejący od 2008 roku. Tego samego dnia śledczy zatrzymali założyciela i administratora portalu. Przedstawiono mu zarzuty ułatwiania uprawiania prostytucji dla osiągnięcia własnej korzyści majątkowej. Zastosowano wobec niego środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego w wysokości 300 tysięcy złotych oraz zakazu opuszczania kraju. Sprawa jest rozwojowa.
24 lata od śmierci wariata. 24 lata temu, 6 lutego 1998 roku zginął Wiesław N. pseudonim Wariat, domniemany przywódca gangu ząbkowsko-praskiego, w mediach często błędnie określany szefem gangu wołomińskiego. Wariat prywatnie był starszym bratem Henryka N. pseudonim Dziad, również już nieżyjącego, drugiego domniemanego bossa grupy ząbkowsko-praskiej. Do zamachu na wariata doszło przy delikatesach przy ulicy Płowieckiej na stołecznej Pradze Południe. Wariat wsiadał wtedy do swojego samochodu Pontiaca Trans Sport. Nieustalony do dziś sprawca ostrzelał Wiesława N. z broni maszynowej, zabijając go na miejscu. Policja w samochodzie wariata znalazła potem notes i woreczek strunowy z amfetaminą. Na miejscu zbrodni szybko pojawił się dziad. 13 lutego 1998 roku wariata pochowano na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Gangsterzy przejęli więzienie. W programie Superwizjer na antenie TVN i TVN24 wyemitowano reportaż na temat więziennego gangu narkotykowego w areszcie na stołecznej Białołęce. Warto przy tej okazji przypomnieć, o co chodzi w tej sprawie. Jak w lipcu ubiegłego roku informował Polsat News, do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga trafił akt oskarżenia wobec 7 osób w sprawie, w której podejrzanych było blisko 40 osób. Dotyczyła ona zorganizowanej grupy przestępczej działającej na terenie aresztu śledczego Warszawa-Białołęka i zajmującej się handlem środkami odurzającymi oraz innymi rzeczami, m.in. perfumami, sterydami czy alkoholem, z pomocą adwokatów oraz skorumpowanych funkcjonariuszy służby więziennej. Proceder wyszedł na jaw dzięki zawiadomieniu złożonemu w kwietniu 2019 roku przez jednego z członków gangu, Sebastiana K., który usłyszał zarzuty handlu narkotykami w areszcie od 2017 roku i przyznał się do tego czynu. Choć późniejsi podejrzani nie przyznawali się do winy, uznając sprawę za nagonkę na nich i twierdzili, że nie znają Sebastiana K., śledczy zebrali obszerny materiał dowodowy. Na jego podstawie zarzut kierowania gangiem przedstawili Sebastianowi L. pseudonim Lepa, uważanemu za członka gangu obcinaczy palców w strukturach grupy mokotowskiej. W skład więziennego gangu mieli też wchodzić inni byli członkowie tej grupy przestępczej, nieżyjący już Zbigniew C. pseudonim Dax czy Wojciech S. pseudonim Wojtas, a także Andrzej Z. pseudonim Słowik, jeden z byłych liderów grupy pruszkowskiej. Do aresztu środki odurzające miały dostarczać dwie panie adwokat, Olga J. oraz Monika H., prywatnie partnerka Krystiana M., syna Adama M. pseudonim Japa. To na jej konto miały też wpływać przelewy z rozliczeń narkotykowych, opisywane np. jako Seba czy opłata za leasing. Tymczasem adwokat Anna C. miała przekazywać Wojtasowi materiały z toczącego się wobec niego postępowania, grypsy czy anaboliki. W paczkach do osadzonych trafiały dodatkowo sterydy, czytniki kart microSD, perfumy, alkohol, a także pas i rękawice bokserskie.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie korupcja. Funkcjonariusze służby więziennej za łapówki mieli pozwalać na nieograniczone poruszanie się osadzonych między oddziałami, widzenia z adwokatem w kilka osób czy wizyty u dentysty w tym samym czasie. Każda z takich sytuacji była wykorzystywana do ustalania szczegółów dalszej działalności gangu. Strażnicy za pieniądze mieli załatwiać też gangsterom udogodnienia, takie jak pakiet rozmów telefonicznych czy nielimitowany dostęp do telewizji za 100 zł lub przesyłka za 500 zł. Większość funkcjonariuszy nie przyznała się do winy, poza jednym, który potwierdził informację z zawiadomienia Sebastiana K. Słowik do sprawy białołęckiej spędził w areszcie 14 miesięcy. Wyszedł na wolność w połowie grudnia ubiegłego roku po wpłacie 200 tysięcy złotych poręczenia majątkowego i zaczął udzielać się medialnie. Między innymi przy okazji organizacji gali mieszanych sztuk walki MMA VIP 4 czy na Instagramie. Poza więziennym gangiem Andrzej Z. jest też oskarżony w oddzielnych procesach o wyłudzanie podatku VAT. Porachunki biznesmenów w Pleszewie. W niedzielę 13 lutego około godziny 12 w biurze przy Placu Kościuszki w Pleszewie w województwie wielkopolskim, należącym do firmy sprzedającej baseny i wyposażenie ogrodowe, pięciu napastników brutalnie pobiło trzech znajdujących się w środku mężczyzn. 35 i 51-latek zginęli na miejscu, a 41-latek z urazem głowy trafił do szpitala. Sprawcy oddalili się z miejsca ataku srebrnym BMW na lokalnych tablicach rejestracyjnych PPL. Jak informowała policja, mieli przy sobie niebezpieczne narzędzia, w tym kije baseballowe i metalowe rurki. Śledczy szybko znaleźli porzucony pojazd. W nocy z 13 na 14 lutego policja zatrzymała pięciu mężczyzn w wieku od 16 do 22 lat, a rano przebywającego w szpitalu 41-latka. Według prokuratury to on miał pokłócić się z 35 i 51-latkiem o udziały w firmie, po czym zlecić napaść na nich. W zdarzeniu kwalifikowanym wstępnie jako zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem i z motywacji zasługującej na szczególne potępienie miał wziąć udział jego syn. Sprawcy uderzyli 41-latka kijem baseballowym w głowę tylko dla pozoru. Jak nieoficjalnie wiadomo, 41-latek miał kandydować do Rady Miejskiej z ramienia PiS. Hoss żądał 8 milionów euro odszkodowania. Arkadiusz Eł, pseudonim Hoss, znany jako twórca mafii wnuczkowej, wyłudzającej pieniądze od starszych osób, podając się za członków ich rodzin, którzy znaleźli się w krytycznej sytuacji życiowej, żądał 8 milionów euro odszkodowania za przewlekły areszt, trwający od 2017 roku przez ponad 3 lata. Tłumaczył, że przebywając za kratkami chorował na depresję, miał też problemy kardiologiczne, a do tego nie mógł widywać się z bliskimi. Sprawa trafiła przed Europejski Trybunał Praw Człowieka. Hoss faktycznie otrzymał odszkodowanie, ale w kwocie zdecydowanie mniejszej niż żądana. Przyznano mu 2000 euro. Jarosław Pieczonka, pseudonim Miami, wychodzi ze szpitala.
Jarosław Pieczonka, pseudonim Miami, były policyjny antyterrorysta i przykrywkowiec, który zajmuje się obecnie ochroną statków towarowych pływających w niebezpiecznych rejonach świata, w ubiegłym roku podczas jednego z rejsów doznał poważnego wypadku. Upadek doprowadził do złamań odcinka szyjnego kręgosłupa w 3 miejscach i częściowego paraliżu. Pieczonka trafił do szpitala w Szardży, gdzie przeszedł kilka operacji. Usunięto mu część uszkodzonych kręgów. Po intensywnej rehabilitacji Miami doszedł do siebie i opuścił szpital. Handlarze ludźmi na granicy. Po napaści Federacji Rosyjskiej na Ukrainę setki tysięcy ludzi, przede wszystkim kobiet z dziećmi, stara się uciec z Ukrainy w bezpieczne miejsce. Zdecydowana większość z nich trafia na przejście graniczne z Polską, gdzie po kilkadziesiąt godzin czekają w wielokilometrowych kolejkach na odprawę, mimo że ta odbywa się obecnie na uproszczonych zasadach. W sieci można znaleźć coraz więcej informacji, że na granicach mają pojawiać się mężczyźni proponujący młodym, atrakcyjnym kobietom lub samotnie podróżującym dzieciom przewiezienie ich gdziekolwiek sobie życzą. Istnieją podejrzenia, że przynajmniej część z nich to handlarze ludźmi, którzy werbują w ten sposób ofiary do agencji towarzyskich. Tak w Polsce, jak i na Zachodzie, m.in. w Niemczech. Na ten problem zwraca również uwagę prezes Fundacji Przeciwdziałającej Handlowi Ludźmi La Strada, Irena Dawid-Olczyk. To wszystko w tych kronikach kryminalnych. Zachęcam do zasubskrybowania kanału Podejrzani i kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Oraz do skorzystania z opcji wspierania, za co można zyskać wiele bonusów i nagród. Dochód z tego materiału zostanie w całości przekazany na oficjalną zbiórkę zorganizowaną przez Narodowy Bank Ukrainy w związku z napaścią Federacji Rosyjskiej na ten kraj.
Za ubiór prowadzącego odpowiada marka Wólczanka.
Nagranie zostało zrealizowane w C-Sound Studio w Łodzi.